Szczerze, to ja totalnie nie wiem, czy jest noc, czy dzień, bo dzisiaj jest tak ciemny dzień, że po prostu nic nie widać. Jest trzynasta trzydzieści, a ja siedzę przy takich mega mocnych lampkach tutaj przy toaletce, bo w, całej, w całym moim mieszkaniu jest naprawdę ciemno. Ale witam Was w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj jest już dwunastego grudnia. Czajcie to. Mi ten grudzień po prostu leci tak. Ja nie wiem, czy przez to, że mam tyle pracy, czy po prostu przez to, że ten grudzień jakiś jest taki przyspieszony, nie wiem. Ale nie dowierzam, bo została połowa czasu do świąt, a ja nie mam prezentów. I dzisiaj to jest moją misją. Zobaczcie to. Dzisiejszy vlogmas będzie naprawdę w takiej ciemnej tematyce, bo jest dosłownie ciemno. Mam nadzieję, że jakoś bardzo Was to nie denerwuje, ale nie chcę chodzić wszędzie z ringiem i wszędzie Was doświetlać. Chciałam kupować prezenty stacjonarnie, chciałam pojechać do galerii, wiecie, tam sobie tak pokupywać, ale stwierdziłam, że to jest bez sensu, bo ja się będę denerwować, że tych prezentów nie ma, bo nie oszukujmy się, ale w sklepach nie ma prezentów. Jest mega ciężko znaleźć fajne prezenty w sklepie, więc dzisiaj robię zamówienie. Wczoraj kupiłam już jeden prezent dla jednej osoby z mojej rodziny. Ja mam bardzo dużą rodzinę, wszyscy sobie robimy prezenty, więc trochę tych prezentów będzie. Nie chcę Wam za bardzo zdradzać chyba, co ja będę kupować, bo ja się boję, że te osoby będą to widziały, ale z drugiej strony to by było ciekawe. Może Wam tak powiem mniej więcej, co kupuję. E, właśnie chyba zaczniemy od tego, czego jestem pewna, czyli koszulki. Ja uwielbiam robić takie... E, czekajcie, bo nie mogę się skupić. Ja mega lubię robić śmieszne prezenty. Nie lubię takich prezentów y, sztywnych, nawet nie wiem, jak to nazwać. Po prostu ja chcę, żeby moje prezenty były zawsze z jakimś takim śmiesznym akcentem. Rok temu dla mojej rodziny do prezentów przyszykowywałam takie skarpetki z tymi takimi, że na przykład były skarpetki w puszce po żurku i wiecie, na przykład mój dziadek totalnie nie ogarnął, że to są skarpetki. I to było takie śmieszne przy stole. Wiecie, była taka luźna atmosfera, przez to wszyscy się śmiali i w tym roku chciałabym również kilka takich akcentowych prezentów e, śmiesznych zrobić i wpadłam na pomysł śmiesznych koszulek, takim personalizowanym, śmiesznym napisem. E, ja wam nie powiem właśnie jakich, bo te osoby się od razu domyślą, że to dla nich. Jak, po, jak dowiedzą się, jaki to jest napis, to wiecie, każdy z mojej rodziny sobie przyporządkowuje, a to pasuje do niego, a to pasuje do niego. Więc teraz od razu sobie zamawiam te koszulki. Muszę się zastanowić nad rozmiarem, ale... Dzwonić do mamy. Moja mama i moja babcia to podczas tych vlogmasów są po prostu zasypywane telefonami chyba ode mnie. No to może wezmę im X L-ki, niech mają takie szersze niż za małe, czy L-ki. Czyli wyszło na to, że koszulek na razie nie mogę zamówić, bo nie wiem jaki rozmiar. Moja mama musi mi w tym pomóc i pomierzyć. Ale sobie dodam do koszyka te, które ja bym po prostu chciała i później będę Zmieniała napisy. W sensie rozmiary, nie napisy. Więc jak na razie zamówiłam prezent tylko dla babci i zamówiłam jej portfel, bo wiem, że ona tego nie ogląda, więc nie będzie wiedziała, co jej kupiłam. Kupię jej takie kosmetyki, bo moja babcia zawsze się cieszy z jakichś takich, wiecie, żeli do kąpieli, yy, takich kremików, yy, maseczek, coś takiego, więc to jej na pewno dokupię jakoś tak, wiecie, bliżej świąt, chyba że dzisiaj podskoczymy do Rossmanna, bo chciałam pojechać po maseczki, bo ja jutro jadę na wyjazd razem z moją przyjaciółką i wiecie, będzie miało takie girls night w hotelu, to będzie miało mega fajny vibe, ale tak sobie myślę, że przecież ja mogę to kupić na miejscu i bez sensu mam to targać. Ale z drugiej strony pewnie nam się nie będzie chciało jechać nigdzie do e, żadnej galerii ani nic takiego, jak tam dojedziemy, bo mamy dużo spotkań, jesteśmy bizneswoman. Zresztą zobaczycie, co się jutro będzie działo. To naprawdę będzie jutro hit, co... Nie wiem, co my robimy w ogóle. Barbie, no proszę cię, dawaj na trawę. Wyszłam z nią na dwór, a tak leje, że po prostu zaraz mi się zamoczy aparat, ja się chowam pod ten... pod daszek, ale jak ona zobaczy, że ja się schowałam, to ona też się schowa, bo ona nienawidzi deszczu, ale... Idziemy jeść naleśniki z wczoraj z nutellą i muszę zacząć się pakować na ten wyjazd. I chcę zabrać jak najmniej rzeczy, więc dobrze by było, gdybym zaczęła już zaraz się pakować. Idziemy dzwonić do mojej babci, żeby jej powiedzieć o pierogach. Nie wiem dlaczego, ale ja mega często przekładam telefony, czyli na przykład muszę do kogoś zadzwonić i ja tak nie lubię dzwonić, ja tak nie lubię rozmawiać w ogóle przez telefon z ludźmi i to wiecie, nawet, nawet z taką babcią, gdzie ja kocham moją babcię po prostu najbardziej na świecie, ale zawsze jak mam dzwonić, to po prostu tak wiecie, zwlekam, przekładam.
Co tam dziecko powiesz? Dzień dobry, słoneczko.
Dzień dobry, babuniu moja.
I, i co tam, kochanie moje, powiesz?
No, wyszły mi te pierogi, nie rozkleiły się, dało się zjeść.
Ja ci mówiłam, tak?
Tak, no, zrobiłam tak, jak mi mówiłaś.
Mhm. Ładnie wyglądały, nie?
No, wyglądały, no i to wyglądało trochę jak jakieś narządy człowieka.
A, <laughs> wątroba.
No, no, coś takiego.
Robić wafle, jakby kupić nutellę.
O tak, o tak. Będzie pyszne, babcia, to będzie przepyszne.
No to dobrze. Jednego posmaruję kajmakiem, a drugiego kupię nutellę.
A ty się, ty się nauczyłaś mówić Nutella?
A no już wreszcie tyle razy Kamilka na mnie krzyczała, krzyczała, wreszcie nauka mnie wyszła, nie poszła w las.
No właśnie.
Bo zawsze mówiłam Nutella.
No.
Się telefon popsuł. Wyczerpałam limit już, co to tam ileś miałam procent.
To ty tak, to ty tak dużo z internetu korzystasz?
Wiesz? Rolnik szuka żony, nie?
No.
Ty nie oglądasz tego.
Nie, bo ja nie mam telewizji.
No, ostatni odcinek był. No i tam tak nieładnie wyszło. No jak włączysz i tam głupoty popisane są. No i człowiek ciekawy tego. Chciałam pana Gogla spytać, jak się robią szaszłyki, a on nic nie mówi.
Bo nie miałaś internetu.
Nie było internetu, no.
Patrz, jak długo się wzbraniałaś przed tym, żeby mieć telefon dotykowy, a zobacz, jak to fajnie teraz, wszystko się da znaleźć.
No, tak, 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 tak. No, no, jak
Muszę zacząć się pakować, ale chyba zadzwonię do mojej koleżanki zapytać się, co ona pakuje, bo ja nie chcę zbierać tak dużo rzeczy, a ja zawsze biorę mnóstwo rzeczy i chcę się jej zapytać, w czym ona jedzie, ile rzeczy bierze ze sobą. Ty jesteś już spakowana? Ja mam ochotę jutro ubrać spódniczkę. Ja mam ochotę na tą spódniczkę. Ała! Ja mam ochotę, słuchajcie. Na to, co ostatnio miałam na sesji. Ja tego jeszcze ani razu nie miałam na sobie, tylko właśnie na tej sesji i mi się to tak podobało. Ten sweterek. Zawsze moje białe ubrania stają się żółte po kilku praniach. Ja nie wiem, jak to działa, a naprawdę rozdzielam i biorę tylko białe. A na następny dzień wezmę ten sweterek z jakimiś spodniami. Muszę wykminić, z jakimi spodniami go ubrać. Może w końcu ubiorę te buty, które kupiłam i ani razu ich nie miałam jeszcze na sobie. Hmm. Kurde, ile ja mam tu opcji. Muszę zapakować te kosmetyki i mam taki duży dylemat, czy mam się pakować do torby, czy do walizki. Ja zawsze jeżdżę z walizką, ale to też nie jest wygodne. Jedna i druga opcja nie jest wygodna. Ja teraz będę spała w hotelu, ale zanim będę w hotelu, to mam jeszcze spotkanie i chcę na to spotkanie iść bez rzeczy, więc musiałabym to zostawić w takiej jakby poczekalni bagażowej. No, że ja mam sprzęt i się trochę obawiam i nie wiem, czy lepiej brać torbę, już wam pokażę jaką. Taką basenową, plażową, ja ją kiedyś wiele, wiele lat temu kupiłam, jak właśnie nad jezioro mega często jeździłam, bo ona jest fajna, bo jest taka śliska i nie wiem, czy tutaj spróbować wszystko załadować. Już mam ubrania, więc zostały mi w sumie tylko jeszcze tu kosmetyki i sprzęt. No i wtedy tej torby nie zostawiałabym już w tej szatni, tylko po prostu z nią chodziła i poszła z nią na to spotkanie i później pojechała z nią do hotelu. Czy jednak zapakować się do walizki, móc wziąć więcej rzeczy i tą walizkę zostawić w szatni, takiej poczekalni bagażowej, ale właśnie tam byłby pewnie wtedy też mój sprzęt, no bo albo bym go tam zostawiła, albo musiałabym brać kolejną torbę, taką typowo na sprzęt, co jest bez sensu wtedy, no bo i tak muszę wtedy coś ze sobą dźwigać i tak. I nie wiem, nie wiem, co mam zrobić. Teraz najpierw muszę zapakować kosmetyki, żebym o niczym nie zapomniała później. Podkład. Po kolei lecimy. Najpierw daję podkład, później daję bronzer. Weźmiemy sobie ten bronzer w sticku, róż, który mi się już prawie kończy. Muszę... Korektor, weźmiemy sobie ten.
Z Ibry. Mam kredkę do brwi i żel. I stwierdziłam, że chyba jadę tutaj w tej torbie, no bo praktycznie się zmieściłam. Tutaj wejdzie jeszcze tylko tablet, będę miała miejsce na aparat. To spróbuję też załadować tu, żebym później, wiecie, miała też, jak już dojadę do hotelu, zostawię sobie to w hotelu, to to będę miała tak na, na co dzień do chodzenia. Ja mam zazwyczaj tak, że wieczorem na przykład się spakuję i rano wstaję i jestem w takiej po prostu pogoni, że się wkurzam sama na siebie za swoje decyzje, które podjęłam, że mówię, o Boże, to mogłam w ogóle zrobić tak, czemu ja chciałam tą torbę. No ale tak dawno nie jechałam z torbą, tylko ciągle z walizką, że może faktycznie spróbuję z torbą, tak czym rano, najwyżej będę szybko się przepakowywać. Dzisiaj chcę zrobić coś takiego, że już dzisiaj umyję głowę. Ja zawsze wyjeżdżam o piątej rano mm, i wiecie, myję wtedy też głowę, co jest mega problematyczne, bo muszę ją suszyć, zajmuje mi to więcej czasu, więc sobie tak stwierdziłam, że a, dzisiaj umyję sobie głowę, żeby jutro rano nie wstawać. <laughs> Nie wiem, może będzie tak, że rano wstanę i będę miała smalec na głowie, ale będę się tym martwić wtedy, a teraz zrobimy sobie taki babski wieczór, wiecie, kąpiel, balsamik. Ja tego potrzebuję i idziemy. Muszę rozpuścić jakoś te moje zawijasy tutaj, to będzie hardcore chyba teraz, żeby to jakoś rozwiązać jeszcze z moimi pazurami. Zmykam pod prysznic. Czy wy kiedyś widzieliście, jaki ja mam kozacki szlafrok z napisem Barbie? Dawno tak wcześnie nie byłam wykąpana, bo jest dwudziesta trzydzieści, ale wiecie, tak naprawdę jestem już praktycznie gotowa do spania, no gdybym nie suszyła włosów, ale aż tak mi dziwnie. Czuję się trochę tak, jakbym mieszkała z rodzicami i wiecie, kazali mi iść się myć po wieczorynce. Muszę dobrze ogarnąć te włosy, bo skoro je wysuszę i pójdę później od razu spać, to żeby one się nie zrobiły takie, wiecie, szorstkie i będzie mi trudno je jutro rano wyprostować. Na pewno na końcówki nakładam to serum, odżywka, nawet nie wiem jak to nazwać. Bo nie dość, że ładnie pachnie, to jeszcze serio tak fajnie scalę te końcówki. Powiem wam szczerze, że ja się od wczoraj, nie, w sumie od niedzieli, jakoś tak kiepsko czuję. Ciągle boli mnie brzuch, boli mnie delikatnie głowa. Nie wiem, czy to jest po prostu jakaś jelitówka, bo z kim nie rozmawiam, to po prostu każdy mówi, że czuje się podobnie. I albo panuje jakiś wirus, albo nie wiem, czymś się wszyscy zatruliśmy. Dajemy sobie tego serum na skórę włosy z Kerastase. Ale przez to dzisiaj cały dzień mam jakiś taki, mam wrażenie, że troszeczkę wyjęty z życia, że niby coś robię, ale nie z taką energią. Mam nadzieję, że jutro tylko nie będę się źle czuła w pociągu, bo to najgorsze, co może się wydarzyć. Ja kiedyś dostałam w pociągu okres i to była tragedia. Ja myślałam, że ja naprawdę nie wytrzymam w tym pociągu. Już tak tam płakałam, tak mi leciały łzy. Jeszcze siedziałam z ludźmi w przedziale, nie siedziałam nawet sama, tylko wiecie, z innymi ludźmi. I po prostu oni się na mnie patrzyli jak na idiotka, a ja po prostu zalana łzami. O nie, kończy mi się to serum.
Razem z moim wielkim statywem żegnam się z wami, lecę montować, odpoczywać. Widzimy się jutro z samego rana. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i koniecznie wpadajcie na TikToka i na Instagrama, bo e, przypominam wam, że e, mamy challenge, żeby do końca roku wybić sto tysięcy na Instagramie. Także widzimy się tam, buziaki. Bye!